A te kosteczki to nie mniej, ni więcej, tylko boczniaki. Tylko w takiej bardzo wczesnej fazie, czyli jeszcze właściwie sama słoma w tak zwanych balotach, bo taka kostka nazywa się balotem. A Agatka to, co zabrała i tam niesie do domu, to, moi państwo, nie mniej, ni więcej, tylko był torf, który wykorzystaliśmy przed chwilą do uprawy pieczarek, bo w tym roku nie tylko boczniaki, ale również pieczarki będziemy uprawiać, ale o tym musicie znaleźć sobie już zupełnie oddzielny film na naszym kanale. Boczniaki w balotach uprawia się na słomie. Jak wygląda słoma, no to wiadomo, gdzie słomy szukać na wsi. Trzeba sięgnąć do buta. Wiadomo, że o! Słoma z butów wystaje, <laughs> proszę Państwa. <laughs> Mamy słomę. Jest to, to zwykła, najzwyklejsza słoma z naszych rodzimych zbóż, ale oczywiście przygotowana w specjalny sposób, bo nie może być to tylko słoma upchnięta w worku foliowym, tylko dużo więcej procesów się dzieje, żeby takie boczniaki mogły sobie wyrosnąć na tej słomie. Naprawdę dużo wbrew pozorom się dzieje. O procesach, które potrzeba, żeby taka słoma się nadawała do uprawy boczniaków, to nie będę Wam mówił, od tego są specjaliści. Ja Wam powiem troszeczkę więcej o uprawie tych grzybów, niesamowitych grzybów, które są niezwykle zdrowe i mają niezwykle dużo składników odżywczych, których potrzebujemy na co dzień do życia. Także te boczniaki naprawdę świetne, świetne jedzenie, świetny produkt spożywczy, który obfituje w mnóstwo fantastycznych witamin, minerałów i dużo więcej. Świetny też zamiennik mięsa dla osób, które mięsa nie spożywają, więc to też ważne. Dobra, do tego jeszcze, moi drodzy, później wrócę, bo będę chciał Wam trochę więcej opowiedzieć, może trochę napiszę nawet, żeby Wam wymienić. A teraz już coś więcej mówię o tych balotach. Balot jest sporej wielkości, jest to sztywno, sztywno, bardzo sztywno ubita kostka słomy zapakowana w folię. Folia ma otworki, przez które to otworki będą wyrastać później grzyby. Taką kostkę otrzymujemy ze sklepu, który Wam się wyświetla w tej chwili na dole strony i który oczywiście link aktywny macie w opisie. Takie baloty kupujemy gotowe i w przypadku boczniaka nie trzeba z nimi robić za pierwszym razem zupełnie nic, poza tym, że trzeba go umieścić w odpowiednim, sprzyjającym dla rozrostu grzybni miejscu.
W tym filmie również trochę potestujemy. W pierwszym roku mieliśmy jeden balot boczniaków, bardzo dobrze się nam go uprawiało, było cztery pięć rzutów mniej więcej tych grzybów. Natomiast w drugim roku kupiliśmy już balotów pięć, ale uprawialiśmy je w jednym miejscu. Konkretnie stały sobie w oborze i tam miały takie warunki, że było i trochę światła, i trochę... Miały trochę światła, miały trochę wilgoci, miały trochę przesuszenia, ale też baloty się moczy, jeżeli są przesuszone. Także wszystko, ale w jednym miejscu. Natomiast w tym roku już zamówiliśmy balotów pięć, przyjechało do nas pięć i będziemy mieli później jeszcze kolejne pięć domówione. Natomiast chcemy spróbować w tym roku uprawiać, przynajmniej z tych pięciu pierwszych balotów, chciałbym uprawiać każdy w innych warunkach i zobaczymy, w których warunkach rosną te grzyby najlepiej, ponieważ kostki są z tej samej partii, tak samo przerośnięte, tak samo przygotowane, tak samo są wilgotne, są te same temperatury wszędzie i w czasie transportu miały tą samą, więc wszystko było tak samo. Teraz dopiero zmienią im się warunki i będziemy rozkładać je u nas w wiejskich inspiracjach w różnych miejscach. Co robimy w szklarni? W szklarni mamy gąszcz. Ten gąszcz aktualnie stoi sobie na stoliku w doniczkach, na stoliku przykrytym czarną folią i tutaj, ponieważ ten stół nieco zacienia to, co jest pod stołem, to tutaj właśnie umieściliśmy pierwszy balot boczniaków i ten pierwszy balot wyjątkowo w tym roku postawiłem na ściance bocznej. Na tej. Może, mogę na tej, mogę na tamtej. Te ścianki w wypadku tego balota nie mają otworów, więc możemy stawiać albo na ściance właśnie bocznej, albo na jednej z tych ścianek. Jedna nie ma otworów, druga ma, więc jest przygotowane albo tu, albo tu stawiamy. Tu pod stołem idealnie nam pasuje na ściance bocznej. Jeszcze tam takie duże donice stoją, gdyby tam jakieś ostre słońce z tamtej strony było, to też oczywiście trochę te donice zacienią. Ten stół również zacieni nasz balot, a z tej strony to północ, więc raczej bezpośredniego słońca nie będzie na ten balot i być nie powinno. Ponieważ jest okres jeszcze końcówka zimy, właściwie wiosna zacznie się chyba za dwa czy trzy dni, to mamy jeszcze temperatury dosyć niskie i właśnie taki okres wczesnowiosenny i późno jesienny jest dobry, żeby boczniaki uprawiać w szklarni. Przynajmniej tak mówią oficjalne źródła. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Boczniak, tak jak mówiłem, nic nie potrzebuje, żeby tutaj zacząć rosnąć. Już widać, że gdzieniegdzie pojawiają się takie białe naloty, a te białe naloty to właśnie nic innego jak grzybnia boczniaka. Więc teraz czekamy tylko, aż się pojawią pierwsze grzyby. Miejsce numer jeden zaliczone. Idziemy teraz, przenosimy się do miejsca numer dwa, w którym będziemy testować uprawę boczniaka. Drugie miejsce wybiera Agatka.
O tu.
Tu?
Tu.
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 Że tu po prostu.
Tak.
Po prostu mam tutaj.
Od strony północnej.
Dobrze.
Zacieniony.
Pani sobie życzy, pani ma.
Ochroniony od wiatrów.
Proszę bardzo, tak?
Na żyznej glebie obok kompostowników.
Tak jest.
Niech je.
Tak jest. Niech pije, je wszystko. Deszcz na to kapał nie będzie, bo, bo spadek jest w drugą stronę.
Nie będzie, bo tu jest...
Od tej strony osłonięte od wiatru, kompostowniki osłonione od wiatru. Tu jest kolejny budynek. Z każdej strony mamy osłonięcie od wiatru, więc będzie całkiem nieźle.
Tak. Tu.
Pani Agatka wybrała takie miejsce, ja nie dyskutuję. Robię wedle rozkazu.
Tak jest.
Odmeldował się. Miejsce poprzednie było obok stodoły. Miejsce trzecie z kolei jest w stodole. Proszę bardzo, tutaj Agatka ma składzik swoich mebli do odnawiania. Tutaj wystają tylko nogi niektórych, jakichś stoliczków, czy to jakichś krzeseł. Natomiast tutaj stoi sobie paleta, na której stoją te meble i tu po środku, tuż przy słomie, umieściłem również balot z boczniakami. Tylko tak się zastanawiam, czy przypadkiem te boczniaki się nie rozsieją po innej słomie. Nie wiem, zobaczymy. Tu jest bardziej sucho. Bardziej sucho, ale też osłonięte od wiatru. Temperatura no taka chłodna jak na zewnątrz, może minimalnie cieplej. Zobaczymy, jak boczniaki będą sobie radzić tutaj. Boczniaki, proszę Państwa, boczniaki. Uroczyście meldujemy, że oprócz tego, że kostka się bardzo zabieliła, no to w szklarni pierwsze się pojawiły. I Wprawdzie ładnie się pojawiają, ale charakterystycznie nie w tych miejscach, gdzie są otwory, więc zastanawiamy się, jaki tego powód mógł być. Czy za duża wilgoć, czy za duże wahania temperatury, no nie wiemy. W każdym razie, jak przy dziurach nie pojawiają się grzyby, no to się im robi dodatkowe dziury tam, gdzie się pojawiają. Więc tutaj mamy na przykład taką dziurkę już wyciętą, bo widać, że grzyby zaczynają włazić. To samo będą włazić tutaj, będą włazić tutaj, więc będą miały kilka dodatkowych dziurek. Ale to już są ewidentnie grzyby. O. Także niedługo boczniaki. Stodoła. Kostka równie zabielona. Chociaż nie widzimy jakiś taki specjalny skupisk grzybów, więc tutaj prawdopodobnie będą odrobinkę później. Ale być może tu już się powoli takie robi. Gdzieniegdzie troszeczkę bardziej. No, trzeba będzie jutro zajrzeć do nich, bo one już teraz będą szybko rosły. W każdym razie ładnie to wygląda. Dzień dobry dnia kolejnego. Agatka przygląda się bacznie boczniakom. No, w szklarni jako pierwsze. No, mają tutaj najwyższą temperaturę, więc i to przyspieszyło ich rozwój. Ale po prostu zaczyna tu się dziać naprawdę coraz ciekawiej. Agatka jeszcze wam odwróci. O. Musieliśmy, słuchajcie, wiele miejsc ponadcinać, bo boczniaki nie gdzieniegdzie tylko wychodziły dziurkami oficjalnymi.
Nigdzie. Tu nie, tu nie, o tu, ale tutaj to nie.
No, ale za to jak powychodziły tymi innymi, no to to,
To jest sucho, dziury są suche bardzo.
to mamy już dużo lepiej. Tak, dziury rzeczywiście przyschły trochę. No może to jest właśnie kwestia tej uprawy w szklarni. Natomiast no ciekawy rozwój jest, bo z kolei rozwijają się dosyć wolno w szklarni. Także, ale jak widzicie, całkiem obficie, więc poczekamy, aż będą naprawdę sensowne do zjedzenia. Na razie są takie bardzo, bardzo mięsiste, fajne, takie wilgotne. Super.
Kurna, co to jest za pogoda, słuchajcie. Jest <clears throat> połowa kwietnia, a u nas śnieg pada. Się teraz przyznajcie tutaj bez bicia, czy przypadkiem ktoś z was nie miał jakiegoś życzenia do świętego Mikołaja. A za dobrze tam rośnie tym z wiejskich inspiracji, to śnieg im ześlijcie! Śnieg grodobicie i wszystkie plagi egipskie niech im nie rośnie. Przyznać się. <laughs> Wchodzimy do szklarni. Uuu. O, tu jest cieplej. I nie pada na łepetynę. Sprawdzimy, jak rosną boczniaki. Bo dzisiaj planuję je zerwać już. No. <laughs> I to się nazywa zbiór boczniaków. Proszę bardzo. Tu będzie tyle. Teraz jakoś to przełożę z drugiej strony, żeby wam też pokazać, jak z drugiej strony. O! A tu jeszcze tyle. O! Ja. Ale piękna kępka. A jak już się grzyby zaczynają, już nie są takie półokrągłe, tylko zaczynają się prostować kapelusze. O, bo tu na przykład jeszcze widzimy, jest taki półokrągły ten kapelusz, zagięty do dołu. Ale jak już tak jak tutaj zaczynają się prostować, już nie są zagięte, to można spokojnie już taką kępę zrywać. Także stąd jak najbardziej dzisiaj obiad będzie smażone boczniaki w panierce, bo to są te najlepsze, najsmaczniejsze oczywiście. Może nie aż takie zdrowe, bo to w tej panierce i smażone, ale pierwsze boczniaki trudno, zdrowie ucierpi, wątroba ucierpi, ale <laughs> zjemy sobie smażone. Także to dzisiaj, proszę bardzo, tak z jednej strony, z drugiej strony, proszę. No pięknie, pięknie, powiem wam, pięknie. Zaraz zobaczymy jeszcze te w innych miejscach, które rosną. Dwie kostki ustawiłem w oborze, tam jest zimno. I jedną w stodole. I tu, i tu jest dużo zimniej, więc tam na pewno będą słabsze wyniki, o ile w ogóle jakiekolwiek grzyby tam się pojawiają. Niemniej jednak, jak trochę ciepełka się da, no to szybciej się to wszystko rozwija. Także w szklarni miały to ciepełko i pięknie nam tutaj wyrosły. W ogóle wszystko ładnie rośnie. Wierzba jak ładnie rośnie, proszę. Tudzież inne nasze sadzonki rosną przepięknie, ale jak sadzonki nasze rosną w szklarni, to już nie w filmie o grzybach, a możecie zobaczyć w filmie o naszych sadzonkach, który macie tutaj. To jest film sprzed tygodnia mniej więcej. Znaczy tydzień wcześniej niż ten się pojawił, więc może nawet trochę więcej niż tydzień, półtora. Także możecie tam sobie obejrzeć, co tu i jak ładnie nam rośnie. No, ale wracamy do boczniaków.
Wybrałem z tej strony tą kępę, która jest bardziej ma te kapelusze proste, bo tam z drugiej strony jeszcze są takie lekko, lekko takie, no, zaokrąglone. Jak się odrywałem, moi drodzy, żadnego odcinania nożem, absolutnie. Łapie się całą kępę i się ją przekręca. O, ona się powinna sama pięknie oderwać. O, tu nawet trzy kępy były. W jednej, w jednej paczuszce trzy takie kępy mamy. To się oczywiście wykroi, a tutaj już będzie się kostka nadawała do namoczenia zaraz pewnie, jak już całość opróżnimy. No, obiadek niezły będzie z tego. Także zabieram i po drodze idziemy jeszcze sprawdzić, jak się mają te inne grzyby. Jesteśmy w stodole. <clears throat> Tutejsza kostka jest prześlicznie zabielona. Grzybnia się pięknie tam rozrasta. I tutaj mamy ewidentnie już pierwsze grzyby. Będą wyglądały zupełnie inaczej, bo zupełnie inne temperatury, zupełnie inne warunki. I tutaj to wszystko, co widzicie, trzeba teraz poczekać jeszcze dzień, dwa. E, te będą pierwsze na pewno, ale tu widzę, że na tej kostce już się wyłaniają grudki, które też będą, o, tutaj są kolejne. Pięknie widzimy, ale też będą grudki, które e, w zupełnie innych miejscach e, niż otworki się pojawiają, więc tutaj trzeba będzie oczywiście naciąć otwory, żeby się pojawiły. To chyba dzisiaj jeszcze zrobię, nie będę czekał do, do jutra, bo jeżeli tu już wyłażą, to i tak chcą na pewno wyjść. Tutaj podejrzewam, że będzie jeszcze więcej grzybów niż w tej kostce w szklarni. Tak jest, tutaj widać normalnie grzybki. Jest więcej grzybów, będzie tutaj więcej grzybów, ale za to będą później, tak? O, dziunia mi przeskoczyła, no, do sąsieka. Uciekaj mi stąd, już! Uciekamy! Także, tak widzicie. I zobaczymy zaraz kostki, które miały najzimniej, czyli były w starej oborze. Tam pewnie jeszcze wolniejszy proces będzie. Jesteśmy teraz w oborze dawnej. No i tutaj widzimy kostki, które są w warunkach, które, gdzie jest najzimniej i najciemniej. Najmniej światła dochodzi. Tu widzimy, że rozrost grzybni jest dużo wolniejszy jeszcze bardziej. Więc no i światło, i temperatura ma znaczny wpływ na rozwój grzybni i oczywiście po ciemku się będzie grzybnia rozwijać, natomiast już owocniki muszą się rozwijać przy świetle. Więc tu mamy ten proces najwolniejszy, ale ja dostrzegam pewne plusy takiego rozwiązania, bo na przykład nie zwalą nam się wszystkie boczniaki naraz, co by oznaczało, że nie przerobilibyśmy, nie przejedli tego wszystkiego. A tak będziemy mieli stopniowo raz z jednej, raz z drugiej kostki, raz z trzeciej i tak dalej.
Tak wygląda boczniak w panierce. Usmażony. Oczywiście Agatka do tego to wiadomo co zje. Frytki, wiecie, chciałem wam nagrać, wiecie, na początku, jak, jak dopiero był pełny talerz, ale <laughs> jak się Agatka dorwała, to zanim się zdążyłem obrócić po telefon, to już Agatka pół porcji i nie ma. Jak w smaku boczniaki, proszę pani?
Bardzo dobre.
Tak jak lubisz?
Mhm. Mm.
Także sami widzicie, no boczniak, domowa uprawa, zerwany piętnaście minut temu i już jest świeży podany. To jest coś niesamowitego, jak się je tak świeże rzeczy. Nasza kosteczka boczniaków, nasz balot jest już po owocowaniu. Wszystko zostało oberwane. Trochę, jak widać, poszarpaliśmy folię, ale folia się trzyma, ma tylko dodatkowe dziury, natomiast nie jest aż tak strasznie podarta, że trzeba było ją kleić. Natomiast teraz kostka jest bardzo lekka. Boczniaki wyciągnęły z niej całą wilgoć. Tu jakiś jest grzybek, aż usechł. No i teraz taką kostkę trzeba namoczyć. Tak dobrze namoczyć, żeby znów była ciężka, wilgotna i tak dalej. Do tego celu kupiliśmy dodatkowo sobie oprócz wiaderek specjalne kastry, które są idealnie wielkości tych kostek, więc nie trzeba będzie szukać jakichś pojemników specjalnych do moczenia, tylko mamy właśnie taką kastrę i ona jest, proszę bardzo, proszę bardzo, idealna wymiarowo, zobaczcie. Normalnie, perfekto idealiko. To jest kastra sześćdziesięciolitrowa. Namiary zarówno na kostki, jak i na kastry oczywiście wam podam w opisie filmu, jak zwykle wam podaję. A teraz będziemy to zalewać wodą, żeby się przez noc namoczyło dobrze. No i to, co widzicie, kostka zaczyna się unosić, więc trzeba będzie ją po prostu docisnąć jakimś kamulcem. I tyle. Oczywiście dolewam tyle, żeby kostkę zakryło w całości. Wtedy jest lepsze nawodnienie tego. No i później wraca do warunków. Jeszcze raz spróbujemy w szklarni. Ale później już będzie za ciepło pewnie w szklarni, więc wyniesiemy ją do stodoły albo do obory. Tam będzie trochę chłodniej, a też światło będzie miała. I tam będzie sobie pracować następnym razem przy kolejnym rzucie. Takich rzutów, jak zadbacie o kostkę, powinno być nawet pięć sześć.
Proszę bardzo, dwa kamulce i nie dają sobie rady z tą kostką. Jeszcze ją wypierają. Ale jak nabierze trochę wody, to delikatnie pójdzie na dno. A ma tyle, że jak pójdzie w całości, to powinna się... E, może jeszcze będę musiał dolać trochę, bo jeszcze, jeszcze nie dochodzi do końca, więc jeszcze trochę, żeby ją w pełni zakryć. No, to jest taki sposób. A ponieważ baloty mamy u nas cały rok, cały rok uprawiamy boczniaki, to i ta kastra się przyda, bo będzie ciągłe namaczanie kostek. Na szczęście wziąłem trzy sztuki, to mogę trzy naraz namaczać.
Gdzie jesteśmy?
Bo Boże! Nie daj Boże.
O, o. Nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzaj im w rośnięciu. Zobaczcie. Jakie wielkie. Cicho.
Z czuprynką.
O, tutaj to jest takie. O, o, o. Zapomnieliśmy o nich i same się takie wyhodowały.
No, dwa dni nas nie było i od razu trzeba jednak boczniaków doglądać, moi drodzy, bo wydaje mi się, nie wiem czy mam rację, ale wydaje mi się, że już wam mówię.
Pięknie. W pierwszej fazie rozwoju.
Tak, w pierwszej fazie rozwoju trzeba jednak, żeby miały chłodniej. Czyli szklarnia na przykład było cieplej, przyspieszyło, fajnie, wyszły szybciej, ale nie było takiej ilości i były lekko wysuszone. A w oborze i w stodole rosły wolniej, ale za to są, chyba będą obfitsze plony, to raz, a dwa, że druga sprawa, zobaczcie, tu się wytworzyły nowe grzybnie w tym, w tym miejscu, tak?
No.
Też. Tu nie było otworów, więc nie wyszły żadne owocniki. I wydaje mi się, zobaczymy teraz, bo tak, tutaj przy, przeciąłem w tych miejscach, zobaczymy, czy coś wyjdzie, ale podejrzewam, że nie wyjdzie. Dlaczego? Dlatego, że w tej chwili całe, cała grzybnia skupia się na wykarmieniu tych owocników, prawdopodobnie. Więc tych już nie będzie karmić, one tam będą obumierać pod folią. Natomiast gdybyśmy przecięli folię na etapie, gdzie wszystko równomiernie byłoby jeszcze takie bialutkie, to wtedy pewnie wyszłyby zewsząd różne owocniki. Także troszeczkę żałujemy, że przegapiliśmy. Będziemy uważać następnym razem, ale może jeszcze wyrosną, to nie, nie jest powiedziane. Tu na przykład mamy taki ciekawy okaz, tylko że to była dziurka naturalna. O, zobaczcie. Tutaj są wszystkie normalnie, tak, jak widzimy. A tu dodatkowo była chyba dziureczka malutka i zobaczcie, tam jest taki mały piździołek, który, który pewnie zaowocuje jeszcze. No zobaczymy. W każdym razie wyglądają przepięknie.
Kochani moi, ewidentnie muszę nagrać już na tym etapie, już nie czekać dłużej, bo te boczniaki znikną. No już znikają. Tu zewsząd, już tu jest coś oberwane, już tutaj o nie ma kępki. To mówię wam, to szybko znika, także <laughs> nie, tu się u nas nie uchowa, naprawdę. Tu już kilka kępek znikło, ale ta jest właśnie z tej dziurki dodatkowo robionej na samej górze. I zobaczcie, jaka to jest olbrzymia kępa. W porównaniu do mojej ręki w rękawiczce, to jest dwa razy większa od ręki. Tu jeszcze z tyłu są masa, tam jeszcze więcej, ale już większość jest poobrywana, bo tu tylko widać, o, powyciągane. <laughs>